Yy, soli z krucyfiksem, zdjęcie ducha, Linda Moore. Yy, o mój Boże, People with Alone. Yy, odpowiada ludziom samotności i można się gotować, co?
Wiki, ciebie coś boli? Ja nienawidzę tej mapy. Nienawidzę tej mapy.
Idę do góry.
Ja też jej nienawidzę.
To po co ją dałaś?
To Karolina zakładała!
A,
O też szmacica.
przepraszam. Idę do kosza, nie mogę iść do kosza. Ja pierdziu.
Dzień dobry.
Hej.
Mam korki z matmy.
Mam kość na górze, w łazience. Fioleta...
Kubuś, piwnica.
W fioletowym pokoju w łazience jest kość.
E, to nie piwnica, nie piwnica, nie piwnica. No, jest piwnica. Zamykam te drzwi.
Gdzie masz niby kuźwa kość? Ej, zrzucił coś frajer.
No.
Gdzie?
Nie mam pojęcia.
A, mam. Miałem jedenaście tu. Mam. Miałem tu jedenaście.
Gdzie?
Jakie tu? jedenaście mam.
Gdzie?
No tu.
Tu na wejściu do tego pokoju.
No ja tutaj mam dziesięć miałam przed chwilą. Tu jest fiolet...
No.
Tu...
Tu
Wiki! Tu jest fioletowy pokój. Tu. I w fioletowym pokoju w łazience jest kość.
O.
Proszę bardzo.
Gdzie kur... kość? Ja jej nie widzę.
No bo już jej nie ma.
Jest tu, ja jedenaście. Coś tu jest, dziesięć.
dziesięć. Gdzie są schody?
Mam pipa.
Tu.
Jest chyba wszędzie tu, wiesz, Karo?
Na pewno nie w tym pokoju.
On jest na korytarzu, no.
Tutaj.
Ktoś wziął czujnik ruchu?
Mam pięć. Tu.
Dobra, pięć było?
Tak. Czyli mamy już jeden dowód. E M F poziom pięć. To jest ten pokoik z y, łóżkiem piętrowym. Z łóżkiem i biurkiem, znaczy się.
Serio?
On tu zapalił światło wcześniej.
Siódemka. Siedem.
On tu światło zapalił wcześniej.
Siedem macie. Dobra, spadło. Mam kamerę.
Czy mi się wydaje, czy była piątka?
No była.
No było. Już dawno, nawet trzy razy.
Dobra.
No bo ja piątkę miałem.
Piątka. Trzeba przełożyć tą ładną książeczkę gdzieś tu.
Ale wiecie, że jeszcze nie zaliczyło się nam żadne zdanie? Jezu, sól i krucyfiks!
No co ty?
To mam wolne miejsce.
A sól to jest... Sól to jest łatwe.
Chodź, Karol, ze mną. E, on w, w samotności odpowiada. A wy...
Kur, śmiecie mnie zostawiły, kur... A.
Idę, idę. Nie zostawiaj mnie.
Poradzisz sobie, Karolina już idzie.
Okej, Karol, idziemy. Piątka. Nie.
Chodź.
Idę. Rozstawiłem sól.
Aha!
Goni nas.
Super!
Jestem. Co? Uciski palców?
E, odciski palców, odciski palców.
Gdzie?
Patrz, tu jest jeden na szybie i tu jest na tym. Na tym, odłącz- na tym łączniku. Na łączniku nie rób. Ale są fingerprintsy.
Mam to gdzieś. Chodź, Wiki. Zostaniesz sama.
Trudno.
A no, odciski palców się zaliczyły. No jest super. Hi. Idziemy sprawdzić. Aha, ja jeszcze nie zaznaczyłam.
Banshee Revenant.
Idziemy sprawdzić orby.
Kto mi sól podwalił?
Ja.
A ja już to położyłem. Ale zawsze więcej.
Co tu może być? Banshee Revenant. No, Banshee Revenant. Banshee i
No,
Jaki tu masz sól?
Revenant.
powiem wam szczerze. Daj mi to.
Banshee ma mroźną temperaturę,
No.
Linda Mur.
a Revenant ma, pią- y, ma pismo.
Mur.
Mur. Mur.
Tam jest Banshee.
Halo, mikrofon. Raz, raz, raz. Wiki, zobacz tu mikrofon. Halo, mikrofon. Raz, raz, raz.
Test jeden, dwa, cztery, jeden, dwa, osiem. O nie.
Zabieram twoją głowę.
Pal gumę.
No, ale powiedziała. Mm.
Byś wysta-
Ile masz lat? Linda Moore.
Nie, po, nie pogadasz z nią tutaj.
Hmm, walić tą grę.
I tak nie mamy Spirita Boxa, mamy albo, yy, albo
A wiecie co? Ja was wiecie,
Jezu,
mroźną, albo ma,
że...
postawił tę kamerę.
albo
Kto to postawił? Kuba. O, proszę, mamy zadanie zrobione.
przeszedł przez sól.
Ale gdzie przysul?
Gdzieś na pewno.
He.
Sprawdźmy.
Czekaj, potrzebuję... O, potrzebuję tego.
Biorę nowy aparat. Ziomeczki.
Dobra. Kto to postawił do... Ja.
Przepraszam. To nie. Gdzie przysul?
O! O!
Pismo.
Mamy wszystko. Ej, zaskoczyli mnie teraz.
Nie robimy.
To re Revenant to jest. To ja idę, pa.
Ej, przeżyłam teraz zdziwienie, mogę wam powiedzieć szczerze.
Ej, on tutaj po schodach chodzi.
To chyba powinniśmy płakać, a nie się cieszyć.
Masz zrobić zdjęcie. Ducha i atak musi być.
Kto robił zdjęcia?
Ja.
Kuba? Fingerprintsów, nie?
No.
Dajcie mi jeszcze jeden
E,
No ja mam.
aparat.
wiecie, że kość się nie zaliczyła?
Zlagowało mi. Zlagowało mi. Zlagowało mi. Serio.
Karo! Jesteśmy sami.
Disconnected.
To co, jedziemy?
Pip.
Jak to mnie wywaliło?
No jedziemy, Karo. Na Maszka jedziemy, nie?
Tak.
No.
No,
No i jedziemy.
O, Revenant.
jedziemy na, na McDonalda.
No. No. A jest...
No, ale Wik- Wiktorii, Wiktorii nie
A, dobra, zaznaczyłem.
Jak zwykle beze mnie.
ma.
I bez Wiktorii, bo jej nie ma oczywiście. <laughs> Zgadliśmy, Karo.
Zgadliśmy.
Jej. Ale koks.
No.
Kto zgadł, ten zgadł.
Ej,